Cześć, witajcie na moim kanale. Na tym koncie będę nagrywać Toca World i Toca Stable. No i będę po prostu robić różne albo historyjki, albo jakieś poradniki, jak wam to powiedzieć. No na przykład, że będę wam robić po prostu, gdzie są różne zwierzątka, gdzie na przykład są fajne rzeczy ukryte. No takie różne takie pomysły, jak się robi za darmo wszystkie rzeczy, ale to zostawcie przynajmniej 10 łapek w górę, to będzie jakiś mega fajny odcinek. Dzisiaj jest krótki odcinek, tylko właśnie do pokazywania tego, no co będę robić. To był mój pierwszy odcinek, dziękuję. Pa!